No właśnie, czym są plany akcyjne? To nie jest oficjalna definicja, to jest bardziej takie, można powiedzieć, podsumowanie tego, co obserwujemy z naszej praktyki. Można powiedzieć, że plany akcyjne to są programy motywacyjne, które opierają się na nieodpłatnym lub częściowo odpłatnym nabyciu akcji przez bądź to pracowników, bądź współpracowników spółki. No właśnie, żeby mówić o planach akcyjnych, musimy mieć do czynienia z akcjami. Czyli musi się w tym układzie pojawić gdzieś spółka akcyjna, która emituje te akcje. Jeśli takiej spółki nie ma, na przykład mamy do czynienia jedynie ze spółką z ograniczoną odpowiedzialnością, wówczas tak dużej efektywności nie będzie, natomiast wciąż są pewne możliwości, natomiast to pozostaje poza zakresem tego filmu. Dlaczego plany akcyjne są takie interesujące? Poza konsekwencjami podatkowymi, o których za chwilę, możemy też mówić o bardziej miękkich celach takiego programu motywacyjnego. Przede wszystkim, no właśnie, mamy grupę kluczowych